Nam dałeś, czuwać mogłeś Panie. Wszystko nam dałeś, czuwać mogłeś, Panie, glorii złoty zachowanie, historii błąd wiary. Panie, jesteś ten dar. Jedną złotą związałeś z koroną narody bracią miłość przeznaczone przez ten wiek nasze rodziny teraz Panie, tak
Ciebie, Boga, chwalimy i Panem wyznawamy. Kadzidlanymi dymy, serca i mętwe plamy do Ciebie podnosimy. Przeciwko pochańcowi Twa moc nas powołała. Rycerze my krzyżowi, nie nam, nie nam bądź chwała, lecz Twemu imieniowi. Kadzidło woni drogiej niesiemy Tobie w dani, a księżu Złotarowi niebieskiej naszej Pani rzucimy dziś pod nogi.
Bogarodzico Dziewico, polskiej korony królowo, miecza mego błyskawicą i krwią moją purpurową służyłem Ci, sługa wierny, skrzydlaty husarz pancerny. W Twe imię, dziecino Boża, gromiłem Turków, Tatary, Polski od morza do morza broniłem i świętej wiary. Jam chrześcijaństwa straż przednia, spod Chocimia i spod Wiednia.
Przenajświętsza panieneczko, chcę ci pocałować nóżkę, bom twoje krakowskie dziecko, twój kosyniec spod Kościuszki. Oj, częstochowska panienko, i ty dziecino najsłodsza, u Racławic ja tą ręką Moskwę kosił jako chłopczko. Przed zbójcami morskie świni naszej zagrody domowej broniliśmy i tej ziemi, i ciebie naszych domowej. Oj, siekliśmy, co się zmieści, a że krwią spłynęło pole. Dziś ty nas pociesz z boleści, wejrzyj na polską niewolę.
Pani niebieskiego narodu, pod Dąbrowskim generałem, z mieczem w garści twardo stał, broniąc polskiego honoru. Jak tej ojczyzny, co marła, i twoim byłem żołnierzem, tak nam daj, niechaj odbierze, co nam obca przemoc wydała.
Ułan z polskiego powstania, odwagu i Ostrołęki, do cudnej księdzy panienki jednej szerokie szable składa. Prawy syn dawnych Polaków, od orła białego Pani, która obiecujesz i w bramie, jam dało tę szablę i ramię, krew, serce i zdrowie, ojczyźnie mojej i tobie, i synowi twemu królowi. Ty, co zrodziłaś nasze nie, Boga w Betlejem, stajence, do ciebie podnoszę ręce, usłysz moje wołanie. Niech powstanie na nowo twój naród Polska Królowo.
Na walkę orężną wyrzucali ostatni za polskie królestwo to twoje. Pierśniaką nasz ogień stawiając armatę, ginie z wielu lat brodą. Imieniem wszystkich za matkę, lepszy nikt. Król męczeństwo łzem chwałę zbierała z obozu rodziców. Pozwolić ci, matko, męki zwycięskie, i pokaż Twemu ludowi na wolny
Niech serce w nim chore uzdrowi. W Polsce dzisiaj radość wszędzie. W Polsce dzisiaj.
W Polsce dzisiaj radość wszędzie, wszyscy łamią opłatek, więc ja też po kolędzie przychodzę na ostatek. Sam Pan Jezus mnie wita, bom z Podlasia unita. Ani na mnie pancerze, ani błyszczą kontusze, lecz trwam ojców mych wierzę i w niej oddać chcę duszę. Co po mieczu i tarczy, boska pomoc wystarczy. Przyszedłem do Betlejem, przed Panem się uniżę, bo w udręczeniu mdlejem i marzniem na Sybirze. Udziel, Matko, swej łaski, by lud wytrwał podlaski.
Zdrowaś, Matko, co królujesz chwale, na progu betlejemskiej stajni składamy krzywdy, jęki, łzy i żale. My, co ucisku od dziecka zwyczajni. Jam, jak ty matka, idę spod Poznania. Prusak nam dzieci dręczy męką szkolną. Mowy i pieśni polskiej nam zabrania, nawet modlić po polsku się nie wolno. Zlituj się, matko, i wejrzyj na księstwo, ubłagaj za nas boskie swoje dziecko. Niech naszym dzieciom siłę da i męstwo, i skruszy przemoc i butę niemiecką.
Jezu, Maryjo, nie biją. Matko Jezusa kochana, wczoraj skasował mnie trzciną. I mnie najświętsza dziecino, patrz na głowę jaka rana. Nie kopał, targał za włoski.
Chodź, Zosiu, pokaż Najświętszej Panience pokrwawione swoje ręce.
Nie daj nas, mały Jezusku. Broń nas, Matko Jezusowa. Każą modlić się po prusku.
A po polsku ani słowa.
Katechizm niemiecki mamy.
Na książce.
Na książce czerwone plamy, Złóż między największe dary, między bohaterów miecze, między zdobyte sztandary.
Synu mój, synu mój, Boże, oto ja na czele poddanych moich padam na kolana. Proch się przed Twoim majestatem ścielę, łzami zalana. Królową swojej korony mnie zowie, naród mój biedny, co mi służy wiernie, lecz ta korona złota na mej głowie rani jak ciernie. Bo z łez jej perły, z krwi jej rubiny, a złoto jej ciężkie jak kajdan żelastwo. Synu niebieski, ziemskie moje syny są wrogów pastwą. A ja bolesna, jako na Golgocie, słucham ich płaczu, serce krwią mi broczy i żebrząc dla nich łaski, zwracam do Cię błagalne oczy. Grzeszni są, Panie, lecz 100 lat pokuty, 100 lat niewoli przetrwali za karę, a duch wynieśli jadem niezatruty i żywą wiarę. Grzeszni są, Panie, lecz w piekielnej pysze stokroć są gorsi ciemiężcy zuchwali. Ich serce jadem nienawiści dysze w piersiach ze stali. Grzeszni są, Panie, lecz Ty, co przyrzekasz, ja nadłamanej trzciny nie dołamię. Na prośbę matki już ich dłużej nie karz, powściągnij ramię. Na żywot matki, na piersi matczyne, które Cię karmił, na krzyż Twój i mękę. Błagam o drogi, przybliż im godzinę, podaj im rękę.
Błogosław ojczyznę miłą, w zdrowiu ducha w mężnym bycie, wspieraj jej siły swą siłą. Dźwignij i okryj ją chwałą między wolnymi ludami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dźwignij i okryj ją chwałą między wolnymi ludami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Jeszcze nie koniec. Nie wiem, czy ja tam miał jeszcze śpiewać.